Dzień dobry Państwu, Łukasz Wojciechowski, InstytucjaKultury.pl. W ostatnim czasie znowu zrobiło się głośno o standardach ochrony małoletnich. No, oczywiście za sprawą projektu ustawy, nowelizacji ustawy, który miał złagodzić generalnie te dotychczasowe regulacje. No i weta pana prezydenta, które sprawiło, że ten projekt poszedł do kosza i tych zmian nie będzie. Ja dzisiaj w krótkim komentarzu odniosę się do tego, jakie zmiany były planowane, co miało się zmienić, no i powiem, co to oznacza tak naprawdę dla codziennej pracy każdej instytucji kultury. Zacznijmy od tego, że ja nie chcę tutaj przedstawiać jakichś kwestii historycznych. Tak jak powiedziałem, te zmiany idą do kosza, natomiast bez wątpienia będą kolejne propozycje zmian, będzie jakiś kolejny projekt nowelizacji ustawy, więc tutaj to, co było zakładane w tych nowych przepisach, pokazuje nam pewien kierunek, jak to ma być zmienione, jakie tutaj są rozważane zmiany właśnie, jak to ma przebiegać. Zacznijmy od tego, oczywiście to nie są wszystkie propozycje, ale takie główne. Pierwsza propozycja to było odstąpienie od weryfikacji, jeżeli przy dzieciach jest pracownik instytucji. Tam pojawiały się wątpliwości interpretacyjne, czy to dotyczy szkół, czy też dotyczy innych podmiotów, no ale nie było tam ograniczenia do szkół, więc wydaje mi się, że jak najbardziej dotyczyłoby też to instytucji kultury. Mówimy tutaj o sytuacji, kiedy pracownik na przykład biblioteki, czy domu kultury, Gminnego Ośrodka Kultury jest z dziećmi, kiedy na przykład przyjeżdża teatrzyk, prawda? Dzieci nie zostają sam na sam z tym aktorem czy aktorami, którzy przyjeżdżają, tylko ciągle czuwa tutaj pracownik. W takiej sytuacji można było od weryfikacji odstąpić. Druga kwestia to była planowana możliwość przekazywania sobie wyników weryfikacji pomiędzy instytucjami. Co to tak naprawdę oznaczało? Oznaczało to dokładnie tyle, że jeżeli do instytucji kultury na przykład przychodził robić jakieś zajęcia nauczyciel lokalnej szkoły, to można było uznać, że jeżeli on w tej szkole został zweryfikowany i taka informacja została przekazana, no to nie trzeba go ponownie weryfikować. Kolejna kwestia to była propozycja zwolnienia z opłat za to zaświadczenie z Krajowego Rejestru Karnego. Oczywiście w niektórych sytuacjach to tak za bardzo wielu instytucji kultury nie dotyczyło, no ale dotyczyło to na przykład studentów, praktykantów, którzy muszą w ramach swojego kierunku studiów odbywać praktyki. No i pomysł był taki, żeby stworzyć docelowo nowy, taki szybszy rejestr, żeby dyrektorzy instytucji mogli sprawdzić tak niektóre osoby, a te osoby miały być zwolnione z pobierania KRK.
No i po prostu w okresie przejściowym miały wypełniać takie oświadczenie po prostu, że nie były karane za te przestępstwa na tle seksualnym, za handel ludźmi i te wszystkie kwestie, które są tutaj w tym obowiązku prawnym. Więc najpierw oświadczenie, no później docelowo jakiś taki szybszy rejestr do szybszego sprawdzenia, co miało ułatwić życie generalnie tym osobom, które są poddawane weryfikacji w taki sposób, że te osoby miały po prostu tego docelowo nie robić, tylko mieli to robić w uproszczony sposób dyrektorzy, kierownicy instytucji, które takie osoby weryfikują. I tutaj trzeba też uczciwie powiedzieć, że zastrzeżenia prezydenta, jego współpracowników do tego projektu ustawy to jest jedno, natomiast bardzo istotne znaczenie miało stanowisko pani Rzecznik Praw Dziecka. Rzecznik Praw Dziecka, która jest z innego obozu politycznego, ona była wybrana już przez tą obecną większość parlamentarną, więc tutaj trudno posądzić ją o to, że jakoś wspólnie z prezydentem chciała ukręcać zaproponowane przez rząd rozwiązanie. Ona miała tutaj szerokie spektrum zastrzeżeń. Jest opublikowany taki raport. No i w tych zastrzeżeniach zwracała uwagę, że generalnie te proponowane przepisy obniżą de facto standardy ochrony dzieci, no i powstaną pewnego rodzaju zagrożenia w związku z tym, że ta weryfikacja po nowemu nie będzie wystarczająca. No tutaj wskazywała między innymi na ryzyko kontaktu z osobami skazanymi za ciężkie przestępstwa, że będzie taka luka, że będą takie momenty, że rzeczywiście dzieci będą mogły mieć taki kontakt, jeżeli będzie to bazowało na tych oświadczeniach, nie będzie taka osoba sprawdzona, znajdzie się w grupie tych wyjątków, że mogą się tam znaleźć osoby, które rzeczywiście zostały skazane za takie ciężkie przestępstwo. Więc generalnie zastąpienie tej weryfikacji oświadczeniami tutaj było wskazane jako słaby punkt tych nowych przepisów. Co jeszcze? Zwracano uwagę na taką kwestię, na którą bardzo często nie zwracamy uwagi, no ale jednak jest dość istotna. Otóż jeżeli to pracownicy mają pilnować tych dzieci przed tymi osobami, które przyjeżdżają, no to rzeczywiście dla tych pracowników powstaje jakiś dodatkowy obowiązek, jakieś dodatkowe działanie i to też zostało tutaj skrytykowane, no bo tak naprawdę gdyby okazało się, że ta osoba, która przyjechała do instytucji kultury, była wcześniej karana i coś tam się stało, doszło do jakiegoś niewłaściwego zachowania w stosunku do małoletnich, no to zgodnie z tymi przepisami osobą odpowiedzialną, jakby pilnującą tych dzieci był ten pracownik, prawda? I pytanie, czy ten pracownik rzeczywiście powinien być narażany na taką odpowiedzialność, czy raczej powinien pilnować dzieci, no ale już w kontakcie z osobami, które zostały wcześniej zweryfikowane. Ciekawy jest ten punkt piąty. Tutaj Rzecznik Praw Dziecka krytykuje utrzymanie obowiązku weryfikacji na przykład dla praktyk zawodowych studentów, a jednocześnie likwidowanie go w takich sytuacjach na przykład dotyczących młodszych dzieci. Tutaj po prostu jednoznacznie pani rzecznik wskazała, że te zmiany są jakieś takie niekonsekwentne, nielogiczne, prawda? Nie wynika to z jakiejś tutaj, z jakiegoś racjonalnego podejścia. No i też kwestia tego, że ta sankcja karna za złożenie fałszywego oświadczenia może nie być wystarczającym straszakiem do tego, żeby ktoś po prostu zdecydował, że nie chce być, żeby ktoś zdecydował, że jednak podejmie to ryzyko i pomimo tego, że był karany, no to po prostu najzwyczajniej w świecie poświadczy, że nie był i zostanie do tych dzieci dopuszczonych i zrobi coś złego. Więc tutaj zdaniem pani rzecznik taka sankcja karna za złożenie fałszywego oświadczenia jest narzędziem niewystarczającym. No i też generalnie zwracano uwagę, że nie tylko rzecznik jest przeciwko temu, że też były środowiskowe zastrzeżenia, też porównywano te nasze polskie rozwiązania do standardów w innych państwach, chociażby Unii Europejskiej, i że te nasze wcale nie są takie ostre, to że musicie Państwo weryfikować, no to jest takim już standardem rzeczywiście w tych państwach. Niektórzy idą jeszcze dalej, stosują jeszcze jakieś takie bardziej dokładne rozwiązania, więc to jakby miało pokazać, że tutaj trzeba jednak nie liberalizować tych przepisów, może ich nie zaostrzać, ale zostawić chociażby na takim poziomie, jakie są. I tutaj to stanowisko trzeba oczywiście zmierzyć, porównać z tym, o czym bardzo często Państwo mówicie jako dyrektorzy, jako pracownicy instytucji kultury, jak wiele jest problemów z tym weryfikowaniem, jak wiele jest tutaj kłopotu, czasami jest za mało czasu, czasami jest to rzeczywiście dla Państwa absurdalne, bo te dzieci są bardzo dobrze pilnowane. No ale jeżeli spojrzymy tak rzetelnie na to, co oznaczają te przepisy, które nie weszły w życie, to one są taką dosyć mocną informacją, jak my mamy interpretować te przepisy obecne. Dlatego, że na pewno trzeba zacząć od tego, że to, że pan prezydent zawetował, oznacza, że my po prostu pracujemy cały czas na tych starych przepisach i realnie te przepisy realizujemy.
A to, że je realizujemy, no oznacza, że muszą Państwo dokonywać pełnej weryfikacji osób dopuszczanych do pracy z dziećmi. Nie można tworzyć sobie jakichś wyjątków, że on będzie miał mały kontakt, więc może go tylko sprawdzę w rejestrze, a nie będę wymagać od niego tego zaświadczenia KRK. Nie ma takiej możliwości. Weryfikacja musi być pełna i przy obecnym stanie prawnym niestety trzeba te wszystkie osoby dopuszczane do dzieci, niezależnie od formy współpracy, czy to jest jakiś teatrzyk, który przyjeżdża i wystawiają fakturę, czy to jest jakaś umowa zlecenie, umowa o dzieło. Jeżeli osoba jest dopuszczana do dzieci, no to osoba taka musi być zweryfikowana. I o tym warto pamiętać. Jeśli chodzi o taką bieżącą pracę, to w tym momencie, jeżeli macie Państwo wdrożone standardy, macie Państwo procedurę dopuszczania pracowników i współpracowników do pracy z dziećmi, to tak naprawdę zmian żadnych nie trzeba wprowadzać. No, również dlatego, że było to weto pod koniec sierpnia. Tutaj bardziej powinni Państwo przygotowywać się na to, że niedługo miną 2 lata od wprowadzenia standardów, to będzie dokładnie w sierpniu 2026 roku i wtedy trzeba będzie dokonać takiego przeglądu, ocenić, jak nam z tym idzie, czy to się u nas sprawdza, czy powinniśmy to zaktualizować, wprowadzić jakieś modyfikacje, rozważyć przeszkolenie pracowników, czy jakieś takie przypominające szkolenie ze standardów. Natomiast w tym momencie, jeżeli mówimy o jesieni i zimie obecnej, no to jakichś tutaj działań dodatkowych nie należy podejmować, chyba że jesteście Państwo w takiej sytuacji, że jeszcze tych rozwiązań nie wprowadziliście, no to wtedy te działania trzeba podejmować jak najszybciej, jak najszybciej stworzyć te procedury, jak najszybciej rozpocząć weryfikację pracowników. No i jest jeszcze jedna kwestia, o której trzeba powiedzieć. Właściwie już zacząłem o niej mówić, bo to, że był ten projekt ustawy, to, że była propozycja takich zmian, no to to też oznacza, że niektóre pomysły czy propozycje, które pojawiały się na szkoleniach czy w różnych sytuacjach, jakichś takich pismach okólnikowych, które krążyły, albo jakichś takich interpretacjach niepewnych na stronach ministerstw, czy w jakichś tam wiadomościach mailowych, niby z ministerstwa, ale nikt tego nawet nie podpisał. No to wszystko raczej nie ma racji bytu, dlatego że no, te wyjątki, które miały być, one były planowane w tej ustawie, która nie weszła w życie, już w nowelizacji ustawy, która nie weszła w życie. Więc jeżeli ktoś Państwu mówi na szkoleniach, że no w tej sytuacji to ja bym nie weryfikował tego pracownika, bo to tylko coś tam, coś tam, to tak naprawdę to, co mówi taka osoba, ten trener prowadzący szkolenie, ten ekspert, Nie ma tutaj podstawy prawnej. Na ten moment weryfikujemy wszystkich dopuszczanych, wszystkie osoby dopuszczane do dzieci. Wyjątki najprawdopodobniej będą w przyszłości, ale to dopiero kiedy pojawi się nowy projekt nowelizacji ustawy. On pewnie będzie już przedyskutowany czy wynegocjowany z kancelarią prezydenta i tam no, pewnie niektóre kwestie zostaną uproszczone, nawet gdzieś tam mam w głowie, które mogłyby być bez tej takiej straty dla standardów bezpieczeństwa, no ale zobaczymy, co tam pojawi się w tym projekcie i wtedy będziemy mogli mówić o wyjątkach. Na ten moment wyjątków jako takich nie ma. Natomiast jeżeli Państwo czujecie się zagubieni w tych standardach, nie wiecie do końca, co trzeba robić, to ja przypominam, że na tym kanale instytucjakultury.pl na YouTube jest mój materiał filmowy, takie krótkie, chyba około pół godziny. Ma to szkolenie, krótkie szkolenie ze standardów ochrony małoletnich, o co w tym chodzi, na czym polega ta weryfikacja i oczywiście na czym polega samo wprowadzenie standardów jako dokumentu. Ja podlinkuję to do tego komentarza tutaj w opisie tego filmu. Link do tego innego filmu się znajdzie. Zresztą no nie jest to też trudno znaleźć na kanale i zachęcam, żeby obejrzeć. Natomiast jeżeli będą się pojawiały rzeczywiście jakieś projekty, jakieś zmiany, na pewno będę o tym informował. Do zobaczenia, dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania innych moich filmów i proszę Państwa, czytajcie też, korzystajcie z wartościowych treści na stronie instytucjakultury.pl. Szczególnie zachęcam do tego, żeby wdrażać procedury kontroli zarządczej, które nie tak dawno, bo w czerwcu bezpłatnie dla Państwa udostępniłem. Jest tam bardzo dużo tak zwanych gotowców, które po weryfikacji, po niewielkim przerobieniu będą pasowały do Państwa instytucji i na pewno przyczynią się do tego, że te procedury będą lepsze, bardziej efektywne i dostosowane do codziennej pracy. Do zobaczenia.